Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale, w którym dziś postaram się odpowiedzieć na tytułowe pytanie, czy popełnianie przestępstw gospodarczych jest proste, czy może nie jest proste. Wiem, że wielu z Was nurtuje właśnie ta, to zagadnienie. Natomiast może zacznę od tego, z czym się często spotykam w komentarzach pod moimi materiałami, bo wielu z Was na przykład zarzuca mi, że to, o czym mówię, nie da się tego przeprowadzić. Otóż, moi drodzy, da się. Tyle, że nie zawsze. Bo to jest tak, że ja mówię Wam o rzeczach, z którymi się zetknąłem albo ze swojej kariery zawodowej, nad którymi pracowaliśmy, albo też przykładowo rozmawiałem z jakimś pełnomocnikiem, który obsługiwał daną sprawę, ewentualnie gdzieś tam zobaczyłem jakiś wyrok sądowy, przeanalizowałem sobie uzasadnienie, czasami akta i stąd te wszystkie przypadki. Tyle, że, moi drodzy, to nie oznacza, że patenty, czy też numery, o których mówię, da się przeprowadzić zawsze i wszędzie i to z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Wytłumaczę generalnie na najprostszym może to przykładzie. Mianowicie mamy, powiedzmy, taki typowy dosyć przypadek, jeżeli chodzi o polski obrót gospodarczy, gdzie mamy dwóch gości, którzy sobie nie płacą faktury. Nie płacą faktur podwykonawcom. No i teraz mamy generalnie dwóch prokuratorów, którzy prowadzą dwie sprawy, praktycznie identyczne. Pierwszy to jest Kowalski, a drugi to jest Nowak. No i teraz ludzie, którzy zgłaszają się do Kowalskiego, wynajęli takiego dobrego, mocnego pełnomocnika, który tam dobrze zgromadził ten materiał dowodowy, wszystko fajnie opisał, wyszczególnił dokumenty, jakieś tam tematy z obserwacji detektywa i tak dalej. I teraz prokurator dostaje mocny materiał dowodowy, patrzy, mówi: okej, to mi wygląda na to, że tu faktycznie do przestępstwa doszło, że ten cały facet oszukał tych ludzi. No i dobra, wszczynamy postępowanie i generalnie będzie akt oskarżenia. No i spoko. Na przypadku drugiego prokuratora, czyli Nowaka, no to niestety nie ma już tak łatwo. Ponieważ ci ludzie, którzy zostali przez niego oszukani, albo się w ogóle do niego nie zgłosili, ale jeżeli już, to powiedzmy zgłosił się jeden i on tam przedstawił słabe dowody, właściwie jego pełnomocnik, jakiś tam początkujący adwokat, no i generalnie ten drugi prokurator Nowak patrzy i mówi: kurczę, nie, ja tu nie widzę przesłanek, że doszło do popełnienia przestępstwa, jeśli już to jest sprawa cywilna, umarzam tutaj dochodzenie, do widzenia, dziękuję. I czyli teoretycznie mamy dwie identyczne sprawy i generalnie co? I w jednej jest jakby przestępstwo, przynajmniej prokurator tak to widzi, a w drugiej jakby przestępstwa nie było. I dlatego, moi drodzy, to jest tak, że wiele naprawdę zależy od okoliczności konkretnej sprawy, to znaczy jak to zostało przeprowadzone dokładnie. Kto był prokuratorem, kto był sędzią, czy był ogarnięty pełnomocnik, czy nie był ogarniętego pełnomocnika. Jest masa różnych zmiennych, dlatego jeżeli ja przykładowo mówię o jakimś tam przekręcie, że to wyszło, to nie oznacza, że to wyjdzie zawsze.
To oznacza, że przykładowo wyszło to w jednym przypadku na dziesięć albo w trzech przypadkach na dziesięć, a wreszcie nie wypali, bo będzie, będzie akt oskarżenia, bo w ogóle nie uda się powiedzmy wyłudzić jakichś tam pieniędzy. I z tego sobie musicie zdawać sprawę. Tak samo nie piszcie mi w komentarzach. Właściwie może też niektórzy mi zarzucają, że co ja mówię, że generalnie to się inaczej robi. Ej, nie wiem, czy ja muszę to tłumaczyć takie podstawowe rzeczy. To, że dane oszustwo można zrealizować w jeden sposób, to nie znaczy automatycznie, że nie można też w inny. Jeżeli ja mówię o jednej metodzie, to często zaznaczę w materiałach, że można to zrobić na kilka innych sposobów. No ale ciężko, żebym to wyjaśnił po prostu każdy sposób po kolei w jakiś sensowny sposób w dziewięćdziesięciominutowej rolce. No chyba nie da się, prawda? Dobra. I to jest taki tytułem wstępu, a teraz przejdźmy do dalszej części tego materiału. I tutaj kolejną sprawą, o której często wiele osób zapomina, to jest, czy w ocenie tego, czy coś jest proste, czy nie jest proste, to jest to, jak sobie zdefiniujemy cel. I wbrew pozorom to nie jest bezsensowne pytanie. Bo tak naprawdę to, co jest celem przy popełnianiu przestępstw gospodarczych? Oczywiście w zdecydowanej większości będzie to zdobycie pieniędzy, prawda? Ale ewentualnie wyeliminowanie jakiegoś tam konkurenta z rynku. Ale czasami są powody bardzo złożone i pieniądze tak naprawdę nie odgrywają jakiejś dominującej roli, jeżeli chodzi o motywator, bo na przykład ktoś nie lubi swojego pracodawcy i chce podłożyć mu świnię, żeby ten pracodawca po prostu się wywalił, jak to się mówi, i sobie głupi ryj rozwalił, <laughs> jak to tak posłużę się cytatem ze znanego generalnie filmiku YouTube'owego. No i powiedzmy dąży do tego, żeby jakieś spowodować zdarzenie, dzięki któremu ten przedsiębiorca odniesie jakąś szkodę, albo go dojedzie kontrola skarbowa i tak dalej. Czyli tak jak to się mówi, wykręca aferę. Oczywiście są takie motywacje, one się zdarzają w mojej ocenie zdecydowanie rzadziej niż to, że ktoś chce sobie po prostu ukraść jakieś tam pieniądze. No ale okej, ale są. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten cel, <clears throat> no to co? Bo zupełnie inaczej będzie przykładowo, jeżeli założymy sobie, że dobra, ukradnę dziesięć milionów, no a potem sobie będę żył spokojnie. No i okej, taki jest mój cel. Ale powiedzmy ukradłem tylko pięć milionów i generalnie do tego jeszcze mnie zamknęli, czyli mogę sobie zapomnieć o spokojnym życiu. I czy wtedy zrealizowałem cel? No nie zrealizowałem. A z drugi, drugi przykład jest taki przykład. Powiedziałem sobie, że ukradnę na przykład dziesięć milionów złotych, no i ja wiem, że generalnie zamkną mnie, dobra, odsiedzę od trzech do pięciu lat, ale potem będę miał spokojne, wygodne życie. No i dobrze, kradnę te dziesięć milionów, łapią mnie, zamykają. No i co?
Nawet jeżeli odsiedziałem, ale sobie te pieniądze wytransferowałem gdzieś za granicę, że mi ich nie zabiorą, to znaczy, że ten cel sobie zrealizowałem. I to są właśnie takie różne sytuacje, to jest wiele zmiennych, bo jeżeli sobie założymy, że owszem, ukradniemy, ale nawet jak nas potem złapią, a pieniądze zachowamy, to wygraliśmy, no to spoko. To popełnianie przestępstw gospodarczych jest relatywnie łatwe. Tyle, że musimy pamiętać o jednej rzeczy. I już o tym mówiłem, zdaje się, w jednym z materiałów, że aby popełnić przestępstwo gospodarcze na jakimś tam wyższym poziomie, to trzeba jednak mieć możliwości tego popełnienia. Przykładowo, jeżeli ja chcę sobie wyprowadzić z konta jakiejś spółki, wytransferować na przykład dwa miliony złotych, no to muszę mieć dostęp do tego konta. Czyli albo się muszę włamać na przykład, albo muszę być chociażby, nie wiem, księgowym, który ma dostęp do przelewów i mogę sobie tam małą rzeczką czerpać i jakieś tam przelewy na lewe faktury na przykład robić. Bez tego się nie da. Jeżeli więc ktoś sobie myśli, że nie wiem, dzisiaj jestem biedny, nic nie mam, kompletnie zero, albo tysiąc złotych w portfelu, czy dziesięć tysięcy, to jest bez różnicy w zasadzie. I nagle zacznę wyłudzać V A T na miliony złotych, albo nie wiem, coś dokonywać przestępstw takiego kalibru, chociażby giełdowych, no to sorry, to się nie uda. Dobra, inaczej. W jakimś tam minimalnym procencie może przy wielkim farcie się udać, ale to jest naprawdę fart. Mówię tu o typowych sytuacjach, żeby sobie zaplanować przestępstwo i generalnie potem je jakoś tam wdrażać w życie, to muszą być ku temu możliwości. I to jest w zasadzie punkt wyjścia, bo jeżeli mamy możliwości, to popełnianie przestępstw gospodarczych jest relatywnie łatwe, ale też nie wszystkich. Bo przykładowo weźmy teraz taką sytuację z życia wziętą. Mamy firmę. No i co? Działam na rynku od paru lat, czyli mamy narzędzia, mamy jakieś tam pieniądze, albo i nawet nie za duże. I nagle sobie postanawiamy oszukać kontrahentów, wziąć u nich towar na przedłużony termin płatności i im po prostu nie zapłacić. Albo zatrudnić podwykonawców na budowie i im nie zapłacić. Mamy już jakąś tam renomę i która nam to umożliwia. No i co? To jest łatwe. To jest łatwe. I wiemy, że prawdopodobnie nas złapią, zdemaskują, ale w tym kontekście, w tym ujęciu popełnianie przestępstw gospodarczych jest łatwe. A teraz weźmy generalnie sytuację inną. I to jest sytuacja z życia. Moi drodzy, mamy hotel. Hotel warty powiedzmy, że około pięciu milionów złotych. No i tam no niespecjalnie nam idzie, ten hotel przynosi straty, no chcielibyśmy coś z tym zrobić. Najlepiej powiedzmy dostać na siedem baniek. siedem milionów złotych by nam wystarczyło wejść w inny biznes pod zastaw tego hotelu.
No jak to nie pójdzie nam, no to najwyżej co? Nie spłacimy tego kredytu, niech sobie bank ten hotel zabiera i tyle. Tyle, że przecież nikt nam nie da kredytu w wysokości siedmiu milionów złotych na hotel, który jest warty pięć. No, no przecież nie, nie da się tak. Czyli co trzeba zrobić? No, trzeba spowodować, żeby ten hotel był wart więcej. Najlepiej no, w okolicach dziesięciu milionów lub też więcej, no bo wtedy bank na powiedzmy te siedem milionów złotych może nam dać kredyt. No nie jest nigdy tak, że nieruchomość jest wyceniana powiedzmy na dychę i dostajemy dychy kredytu. Zawsze bank sobie generalnie ten kredyt tam obniża. No i teraz nie ma za bardzo szans na to, żeby samą nieruchomość jako taką oszacować powiedzmy na te dziesięć milionów złotych. To już by musiał być naprawdę grubo uszyty przekręt. I tu jest też ważne, bo co? Bank zwykle wysyła przy takich dużych kwotach albo swojego rzeczoznawcę sprawdzonego, albo podsuwa nam listę, z której sobie możemy wybrać rzeczoznawcę, do, co do których bank ma zaufanie. No i oczywiście w tym, spośród tych rzeczoznawców z tej listy sobie tam możemy wybierać jednego. Ewentualnie my możemy przedstawić swojego rzeczoznawcę, jeżeli bank go za-, zaakceptuje, no to wtedy ok. No dobra, tylko teraz co? Jak podnieść wartość tego budynku? No w tym przypadku, o którym mówię, zrobiono to tak, że po prostu przeprano, przeprano pieniądze, zawyżając tam dane na fakturach. No inaczej, obłożenie hotelowe pokoi to też jest pranie do pewnego poziomu, bo za tym jest to dosyć upierdliwe, no bo jednak e, możesz na, na, chociażby na to nadzieć na płatnościach gotówkowych, bo to jest oczywiście teoretycznie najłatwiej, że nie wiem, wykazujemy, wkładamy gotówkę do kasy i wystawiamy jakieś tam paragony czy faktury i wykazujemy generalnie, że no, ci klienci płacili gotówką, mieliśmy pełne obłożenie. No, ale jak to sobie skarbówka sobie przejrzy, że jednak w większości hoteli dzisiaj to się płaci kartami i ta gotówka to jest jakiś powiedzmy margines płatności, a tu nagle wszyscy w tym jednym hotelu naszym płacą gotówką, coś się nie spina, coś jest podejrzane. Dlatego to się robi na przykład chociażby mm, przez organizację imprez, gdzieś tam jakieś podstawione, podstawione firmy czy podstawione osoby, one sobie mogą wtedy płacić gotówką po pięć, dziesięć tysięcy, dwadzieścia za zorganizowanie imprezy okolicznościowej i to już łatwiej się dzięki tej technice powiedzmy te pieniądze pierze. Ale dobra, mamy te pieniądze sobie tam wyprane w tym hotelu powiedzmy przez rok, bo to też nie jest tak, że miesiąc, dwa pierzemy i to nam nagle podwyższy jakoś wartość tego hotelu, ale z, z minimalnego zysku, który ten hotel wykazywał realnie, w ciągu roku przeskakujemy do zysku o wiele większego. No i co się wtedy dzieje? Wtedy można się pokusić o zastosowanie mieszanej metody wyceny tej nieruchomości, czyli tego hotelu. No bo nieruchomości możemy wycenić metodą tak zwaną klasyczną, czyli jaka wartość nieruchomości jako taka, metodą dochodową, no jest metoda mieszana, która te, te, te dwie metody łączy. Czyli bierzemy jakąś tam bazową wartość nieruchomości porównawczą, <clears throat> metodę porównawczą, z metody porównawczej, czyli patrzymy, jakie, jaka jest mniej więcej wartość nieruchomości zbliżonych w tej okolicy.
No i łączymy to z potencjalnym zyskiem, który ten hotel może generować. No jeżeli wypraliśmy w nim pieniądze w ciągu ostatniego roku i zysk wykazaliśmy dosyć duży na papierze, no to wiadomo, że jeżeli tę metodę mieszaną wybierzemy, no to wtedy to powiedzmy ta wartość wzrośnie. No ale ciągle to nie jest tak, że generalnie nagle, nagle nam skoczy z pięciu milionów powiedzmy na, na dziesięć. Zakładamy, żeby dostać te siedem baniek kredytu. To już rzeczoznawca musiałby się mocno napocić, żeby w ogóle taką wycenę na dziesięć baniek zrobić i to też będzie dla niego ryzykowne, czyli co? Najprostsze rozwiązanie, trzeba mieć tego rzeczoznawcę po układzie. I to znowu nie jest proste, no bo co? Tak sobie podejdziesz do rzeczoznawcy i powiesz, słuchaj panie, weź pan tą wycenę, zrób tam większą, tak na dziesięć baniek, to ja tam panu coś odpalę pod stołem. No jest to ryzyko chyba, nie? Jeżeli nie znamy wcześniej tego rzeczoznawcy, nie robiliśmy z nim takich numerów, no to tak naprawdę w takim wariancie, w takiej konfiguracji mamy trzy możliwości. Albo rzeczoznawca ten po prostu to powie, no panie, co mi pan proponujesz? Idź, nie, nie słyszałem tej propozycji, udam, że nie słyszałem, do widzenia. To jest najmniejsze ryzyko. W innym przypadku rzeczoznawca może powiedzieć, o, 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 nie, nie, tak nie robimy. A potem idzie do banku i do banku to zaraportuje taką sytuację. Bank uzna, że generalnie no jest to jednak tylko słowo przeciwko słowu ewentualnie, więc nie będzie składał zawiadomienia do prokuratora, no ale wpisuje nas na listę tak zwanych fraudów, czyli oszustów i zapomnij panie o jakimkolwiek kredycie wtedy. Jesteś wpisany na listę fraudów i banki będą podchodzić do ciebie jak pies do jeża. Żadnego kredytu w praktyce nie dostaniesz. No i jest trzecia opcja, najbardziej dotkliwa, czyli bank zawiadamia prokuraturę, no i postępowanie karne za próbę przekupienia rzeczoznawcy. No cóż, to się też może zdarzyć. I teraz zobacz, ile tu jest potrzebnych zmiennych, żeby to oszustwo wypaliło. Po pierwsze, musisz mieć tą nieruchomość, musisz mieć hotel, musisz wyprać pieniądze, prać je rok, żeby uszyć odpowiednie sprawozdanie finansowe, żeby ten kredyt dostać. Musisz znać rzeczoznawcę, przekupić. Ewentualnie może być tak, że wystarczy tylko znajomość prezesa w banku spółdzielczym, ponieważ banki spółdzielcze mają jednak dużo bardziej poluzowane kryteria w stosunku do tych banków takich komercyjnych, topowych i tam jak się zna prezesa, no to ten dział oceny ryzyka, powiedzmy, przymknie oczy na niektóre rzeczy, ten kredyt może dostać, ale to znowu kontakty. Ile trzeba się napocić, żeby potem dostać kredyt na te siedem baniek i tak naprawdę mieć te dwa miliony złotych w zapasie, prawda? dwa miliony złotych więcej, bo mógłbyś pięć milionów mieć bez kredytu, sprzedając ten hotel za cenę rynkową, ale ty potrzebujesz siedmiu, no to musisz za te dwa miliony złotych musisz się napocić, nabiegać. Zobaczcie, ile to jest ryzyka.
I czy to jest łatwe? Nie, to jest trudne. W przeciwieństwie do tego prostego wyłudzenia, o którym mówiłem wcześniej, tego typu kombinacje są trudne i wymagają po prostu kontaktów, dysponowania jakimś kapitałem i wiele różnych zmiennych trzeba wziąć pod uwagę, planowania nawet też. Więc takie popełnianie przestępstw gospodarczych, które generalnie dadzą nam duży zysk i do tego jest mała szansa, żeby nas złapali, jest trudne. No i niestety, w tym kontekście, jak widzicie, postawiłem odpowiedź na to pytanie, ale czasami dla niektórych tak naprawdę zdarza się, że mają farta i jest coś łatwe, bo jeżeli jesteś na pewnym poziomie, czyli albo jesteś topowym przestępcą, który od lat już ma doświadczenie w różnych przewałkach, w różnych tam aferach, ma kapitał, ma kontakty, ma dobrych doradców w postaci najlepszych adwokatów. Nie oszukujmy się, że dobrzy adwokaci często doradzają takim topowym przestępstwom. Oczywiście stawki są wtedy ponadstandardowo wysokie. No to wtedy okej, w porządku, może coś się wydawać łatwe. Tak samo jeżeli jesteś biznesmenem topowym, no to już naprawdę czasami takie przewałki giełdowe to już idzie to wszystko zrobić, tak zamotać, dziesięć kancelarii ci doradzi, różny stan faktyczny ujmą inaczej w dokumentach, potem cięż, jakieś tam wyceny biegłych, potem ciężko to podważyć i tyle, nie? I to, to może przejść. No i generalnie jeszcze jest trzecia opcja, jesteś politykiem. I no po co idą ludzie do polityki? Bym powiedzmy sobie szczerze dał rękę uciąć, że dziewięćdziesiąt procent co najmniej polityków idzie po to, żeby albo poczuć siłę, władzę, że oto ja jestem teraz ważny, bo jestem ważnym panem posłem czy senatorem i do tego pieniądze jeszcze. Czyli po prostu, już nie mówię nawet o jakichś tam ordynarnych, chamskich łapówkach, ale wiecie, firma szwagra dostanie nagle jakieś tam duże zamówienie, szwagier odpali kilkaset koła, nagle generalnie na naszą fundację przyjdzie kilka milionów złotych, tu z rodziny ludzie podostają pracę, dobrze płacą w spółkach Skarbu Państwa, no więc się odwdzięczą i o to tak naprawdę tym większość, większość tych polityków chodzi. To już jest wszystko jedno, czy to są ludzie od Kaczyńskiego, czy od Tuska, czy od Hołowni, czy od kogokolwiek innego. Ja ich wszystkich cenię równy, równo, można powiedzieć, czyli tak samo nisko. No ale dobrze. Rozgadałem się, zboczyłem trochę z tego tematu głównego, więc powtórzę jeszcze raz. Popełnianie przestępstw gospodarczych na wysokim poziomie, które nam gwarantują wysokie zyski i praktycznie nietykalność, niekaralność jest naprawdę trudna. No i niestety czasami jest łatwiej po prostu prowadzić normalny, legalny biznes, żyć spokojnie, trochę mniej spokojnie zrobić, niż kraść te miliony, a potem siedzieć po więzieniach albo do końca życia się gdzieś ukrywać w Kostaryce albo w innym tam Dubaju. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym materiale.